Oddział Chirurgii i Traumatologii Dziecięcej znajduje się na drugim piętrze w kompleksie pediatrycznym Regionalnego Szpitala Specjalistycznego w Węgrowie. Podobnie jak inne oddziały w tej części lecznicy funkcjonuje tu od 12 lat. Dla chorych przygotowano 35 łóżek, a ordynatorem oddziału jest dr Jan Zagierski.
Oddział Chirurgii i Traumatologii Dziecięcej przyjmuje dzieci w wieku od 0 do 18 roku życia. Leczymy dzieci chore chirurgicznie, leczymy dzieci chore urazowe, leczymy dzieci chore urologicznie oraz w pewnym zakresie dzieci oparzone i z wadami rozwojowymi.
Panie doktorze, kiedyś ten oddział nazywał się po prostu oddziałem chirurgii. Od pewnego czasu w nazwie pojawiła się traumatologia. O co chodzi dokładnie?
Traumatologia jest to wyrażenie z łaciny wzięte. Oczywiście chodzi o urazowość czy o urazy. W związku z tym, że chirurgia zajmuje się nie tylko chirurgią tak zwaną miękką, ale również chirurgią urazową w szerokim tego słowa znaczeniu, to znaczy chirurgią urazową jamy brzusznej, klatki piersiowej, głowy, ale przede wszystkim chirurgią urazową kostną, czyli złamaniami po prostu. I te złamania są jak gdyby codziennym chlebem, leczenie tych złamań jest codziennym chlebem naszego działania tutaj w oddziale.
Czyli nie jest tak, że kiedyś oddział się tym nie zajmował, teraz się tym zajmuje, po prostu pojawiła się nazwa.
Od zawsze chirurdzy dziecięcy byli szkoleni i wykształceni w leczeniu urazów układu kostno-stawowego i urazów części miękkich u dzieci.
Panie doktorze, zazwyczaj na oddziałach dziecięcych jest tak, że rodzice mają dostęp do swoich dzieci. Mogą z nimi przebywać, mogą się nimi opiekować. Wy macie tutaj pacjentów pozabiegowych, którzy jednak wymagają pewnego określonego rygoru. Czy w związku z tym rodzice mogą przebywać z nimi na oddziale?
Myślę, że to jest jedno z większych osiągnięć dzisiejszego szpitala, dzisiejszej medycyny, że rodzice mogą przebywać rzeczywiście praktycznie całą dobę ze swoim dzieckiem. To nie tylko jest kwestia dobrego samopoczucia rodziców, ale przede wszystkim dobrego samopoczucia naszych małych pacjentów. A nie ukrywamy też, że to bardzo pomaga nam nie tylko w leczeniu, ale że tak powiem, w psychicznym powrocie do zdrowia operowanych dzieci.
Jestem tu już drugi raz, bo jeden był dłuższy pobyt ośmiodniowy. Naprawdę nie mam żadnych zastrzeżeń. Troszkę karimatka może gniecie w tyłeczek, ale tak naprawdę jest dostęp do kuchni, do wszystkiego, także uważam, że naprawdę ja nie mam żadnych zastrzeżeń.
Dobrze.
A co się stało? Dlaczego tutaj trafiłaś?
No bo bolała strasznie i bolała. Przyjechałam.
Ale wszystko będzie dobrze?
Mhm.
Jesteśmy tutaj pierwszy raz. No, oceniamy bardzo dobrze. Opieka jest naprawdę dobra. Dominisia, no wiadomo jak to ból, ale dobrze to znosi. Tabletki przeciwbólowe dostawała w nocy, także spaliśmy. Nie było źle.
Jaki sprzęt pojawił się na oddziale w ostatnim czasie? Czy w związku z przeniesieniem oddziałów dla dorosłych do nowej siedziby, także oddziały tutaj w kompleksie pediatrycznym, które pracują już od 12 lat, też otrzymały coś nowego?
Jesteśmy w trakcie rozstrzygania przetargu na nowy sprzęt, chociaż od 12 lat pracujemy już na takim sprzęcie nowoczesnym, który można określić jednym słowem chirurgii małoinwazyjnej. Mowa tu oczywiście o leczeniu metodą laparoskopową, o artroskopii, o badaniach cystoskopowych oraz o badaniach endoskopowych przewodu pokarmowego.
Panie doktorze, a jakiego rodzaju schorzenia nie mogą, czy też nie są leczone na tym oddziale i odsyłacie tych pacjentów do ośrodków referencyjnych?
Ze względów merytorycznych nie operujemy noworodków z wadami rozwojowymi, dlatego że w tej chwili jest taka sytuacja, że dzieci, które rodzą się z wadami rozwojowymi wymagającymi leczenia chirurgicznego, praktycznie rodzą się już w ośrodkach referencyjnych. Dobrze prowadzona profilaktyka ciąży, badania prenatalne pozwalają na przetransportowanie takiego dziecka w łonie matki do ośrodka referencyjnego. Nie leczymy również pacjentów chorych onkologicznie, jest to domena kliniki.
A jaki zespół lekarzy musi być tutaj zatrudniony, żeby oddział mógł działać? No praktycznie w systemie ciągłym, prawda? Bo zabiegi planowe to jedno, ale takie zabiegi nagłe to inna sprawa. I ile zabiegów rocznie wykonujecie?
Jesteśmy oddziałem, który pełni non-stop dyżur 24-godzinny przez cały rok. Na dyżurze pracuje jeden chirurg, drugi pełni dyżur pod telefonem, w razie potrzeby też się tu znajduje. Nasz zespół to praktycznie 7 lekarzy, jako że konsultantem naszego oddziału jest od 8 lat pan profesor Sarazin, emerytowany profesor Kliniki Chirurgii Dziecięcej Bydgoszczy, który przyjeżdża do nas raz w tygodniu. Poza tym pracuje tutaj 4 chirurgów dziecięcych, jeden ortopeda i jeden kolega rozpoczynający specjalizację. Rocznie wykonujemy około 1300 operacji przy hospitalizacji około 2000 pacjentów. Korzystając z okazji chciałbym wspomnieć o Człowieku, który tworzył chirurgię dziecięcą w Grudziądzu. Myślę tutaj o panu doktorze Janie Zającu. Właśnie w tych dniach mija 10. rocznica jego śmierci. To był człowiek, który tworzył tą chirurgię, pracował na początku jako jedyny chirurg dziecięcy w Grudziądzu przez wiele lat. Ja miałem ten zaszczyt pracować z panem doktorem Zającem ponad 20 lat, to był mój mistrz. Mówię dlatego panu doktorze, że to był człowiek wyjątkowej urody chirurgicznej. To był lekarz bardzo bezkompromisowy, człowiek, który całe swoje życie i zawodowe, i nie tylko, bo osobiste, właściwie spędzał w szpitalu, oddawał młodym pacjentom, chorym dzieciom. No i zawsze będzie naszym mistrzem, tak go będziemy pamiętać. To jest twórca. Chirurgia dziecięca to nie tylko oddział, ale również pracujące w tym systemie poradnie. Posiadamy poradnię chirurgii ogólnej dla dzieci, poradnię ortopedii dziecięcej, poradnię preluksacyjną, czyli taką, w której leczy się wady rozwojowe stawu biodrowego, oraz poradnię sportową. I również chciałbym na koniec powiedzieć, że chirurgia dziecięca to nie tylko sprzęt, to nie tylko nasi pacjenci, ale to przede wszystkim to, że na oddziale pracuje zespół doświadczonych pielęgniarek, oddanych swojej pracy, z którymi pracuję od wielu lat i bardzo sobie tę współpracę osobiście cenię.
Pielęgniarką oddziałową na chirurgii i traumatologii dziecięcej jest pani Hanna Kowalska.
Oddział jest integralną częścią pracy pielęgniarek, również związany z poradniami, które już pan ordynator tutaj wskazał, więc całość tej opieki nad pacjentami sprawuje 18 pielęgniarek, dwie panie opiekunki, pani dietetyczka i pani magister rehabilitacji, która jest właśnie u nas w oddziale zatrudniona, zajmuje się stawianiem dzieci na nogi. Panie pielęgniarki natomiast opieką obejmują pacjentów szczególnie oczywiście po zabiegach operacyjnych, gdzie rodzice no nie zawsze mają odwagę, żeby krótko po zabiegu tym dzieciom dopomóc, więc my służymy tutaj i poradami dla mam, jak te dzieci usprawniać i dajemy wszelkie wskazówki, jak postępować same, oczywiście mając nadzór i baczną pieczę nad pacjentami. Pacjenci nieoperacyjni, którzy u nas przebywają, również potrzebują naszej pomocy i opieki, więc Panie z wielkim sercem oddają się tej pracy i naprawdę wierzą, że każde dziecko jest inne i do każdego dziecka podchodzą indywidualnie, czy to do mniejszego, czy do większego, czy już całkiem bardzo dorosłego, ponieważ nasi 18-letni na przykład pacjenci to już właściwie już są dorośli ludzie. Opieka polega również na świadczeniu usług w pracowniach, które mamy pracownię endoskopową, gdzie świadczymy również usługi dla większości oddziałów naszego tutaj szpitala. Mamy pracownię urodynamiczną, gdzie również koleżanki zajmują się pacjentami i to już nawet dorosłymi, którzy przychodzą do nas na te badania. I we wszystkich poradniach, gdzie mamy w poradni preluksacyjnej noworodki, również tam jest profilaktyka prowadzona, w poradni ortopedii dziecięcej również panie pielęgniarki mają swoje pole do popisu, bo trzeba określać, w jaki sposób nawet takie siedzenie po turecku jest bardziej wskazane jak siedzenie na kolankach. To już też taka prośba dla rodziców dzieci mniejszych, że należy zwracać na to uwagę, żeby te nasze dzieci nie miały stawów biodrowych gdzieś w przyszłości chorych czy potrzebujących jakiejś innej interwencji.
Panie doktorze, laparoskopia to jest takie hasło, które pacjenci znają już doskonale, ale chciałam zapytać, czy laparoskopia może być w pełni wykorzystywana, jeśli mówimy o dzieciach?
Praktycznie rzecz biorąc, w tym oddziale wykonuje się zabiegi laparoskopowe już od 10 lat. W zakresie tych zabiegów, które są wykonywane na naszym oddziale, to znaczy operacji przepuklin u dzieci, operacji usunięcia pęcherzyka żółciowego, operacji na śledzionie oraz pewnych wybranych operacji w zakresie układu moczowego, te zabiegi są u nas możliwe i dostępne.
Nie jest tak, że dziecko jest zbyt małe, żeby zostało poddane zabiegowi laparoskopowemu.
Nasz sprzęt pozwala na zabiegi wykonywane u dzieci mniej więcej od pierwszego roku życia.
Zabiegi to oczywiście znieczulenia. Czy jest tak, że wszystkie zabiegi przeprowadzacie w znieczuleniu ogólnym, czy u dzieci, zwłaszcza tych młodszych, możliwe jest znieczulenie miejscowe? Czy to są korzystne warunki dla małych dzieci?
Jak pani redaktor zauważyła, słusznie mówimy o znieczuleniu, a nie o narkozie. Pojęcie narkozy jak gdyby przestało istnieć, źle się nam pewnie wszystkim kojarzyło. Znieczulenia są wykonywane u dzieci generalnie tylko i wyłącznie jako znieczulenia ogólne, czyli dziecko, mówiąc tak po prostu, śpi do każdego zabiegu. W wyjątkowych sytuacjach w zakresie pomocy ambulatoryjnej wykonujemy zabiegi w znieczuleniu miejscowym. Przy czym ilość zabiegów wykonywanych w ciągu roku i odpukać brak powikłań tego znieczulenia pozwala nam stwierdzić, że to jest słuszne znieczulenie.